Zostałam zhejtowana, słuchajcie, zhejtowana zostałam na własnych oczach i uszach.
Czy ty ukradłeś prezent?
Przepraszam.
Ci sypi.
Dobra. Co?
<laughs> Nie wiem, co to było.
Już nie jestem taka cool.
Oh my god.
Najwyżej umrzesz.
Jesteśmy VIP-ami, kumacie.
I można wygrać 200 złotych.
Co? Hejka wszystkim, jestem właśnie z Iwo. Na pewno go kojarzycie.
Hej.
Jeśli nie, to wpadajcie na jego YouTube'a. Mega polecam. Będziecie mieć więcej w opisie. Słuchajcie, mamy fajne karteczki. Jesteśmy VIP-ami, kumacie. Teraz idziemy, słuchajcie, wiecie gdzie? Do Selfie Space i będziemy robić super zdjęcia, więc nie może was zabraknąć.
Hej Nina, przywitaj się. <laughs> Boże, ale to jest super. To takie łóżeczko tutaj jest i też to, ale... I ławeczka tęczowa.
Patrz, jakie bo jest duże, jestem jakaś taka malutka, teraz się czuję tak.
To jest konkurs na najlepsze zdjęcie tygodnia i można wygrać 200 złotych.
Co?
Jak się czujesz przed sesyjką? <laughs> Oj, patrz do tyłu. <laughs>
Do you wanna dance?
Zawsze wiedziałam, że we mnie jest dusza artysty, słuchajcie, naprawdę. Te są, które na nas teraz patrzą, mają takie boże idioci. Hej, jestem Nina i jestem walniętą artystką. Przecież chcę chyba kupić porządniejszy statyw.
Oh my god.
Że jak w bajkach Disneya jest dziewczyna, która śpiewa coś tam i później, tak, z tą szczotką, i później ona dostaje ten duży tych.
Będziemy sławni?
Będziemy sławni! Już jesteśmy sławni.
Wipią.
Hejka, właśnie oprawiam ten film i zauważyłam, że nie powiedziałam w ogóle, o co chodzi z tymi VIP-ami. Te VIP-y zrobiliśmy sobie sami, w sumie to Iwo robił. I jakby to jest, tutaj jest znaczek, ale jak się przyjrzycie, to to jest karton, słuchajcie. To jest wszystko namalowane i po prostu zrobiliśmy sobie VIP-y. Tak po prostu, żeby mieć taki fun i w ogóle totalnie nie jakoś w tym sensie, że narcystycznie nie, totalnie. Po prostu chcieliśmy zrobić w razie czego, bo myśleliśmy, że będzie dużo ludzi. I nawet w ogóle nawet nie chcieliśmy tego w końcu zakładać, ale ja w końcu założyłam, powiedziałam, dobra, jak zrobiliśmy, to zrobimy. Ale myśleliśmy, że będzie dużo ludzi, a w ogóle nie było tak dużo ludzi i nie trzeba było nosić maseczki, bo tam właśnie siedziała pani, która wszystkim tak sterowała. Można powiedzieć, że po prostu patrzyła, czy wszystko żyje i czy nikt sobie nic nie zrobi. I wstęp jest bezpłatny, to chcę jeszcze powiedzieć. I właśnie tam można być bez maseczki, bo pewnie może ktoś się przyczepić, że
Czemu nie nosisz maseczki? Czemu nie robisz zdjęć w maseczce?
tam nie trzeba było i było mało ludzi, więc wydaje mi się, że naprawdę bardzo fajne miejsce, mało znane, wejście za darmo, a zdjęcia piękne, gwarantowane. Dobra, a teraz przechodzimy dalej do odcinka.
Aha.
Ja.
Wiecie, że kiedyś chciałam jakby dostać rózgę? Naprawdę napisałam do Mikołaja, poproszę o rózgę. I zgadnijcie, nie dostałam. Trudno.
Nina, kiedy idziesz do Voice'a?
Jeszcze się zastanawiam. A wiesz, że ja w ogóle napisałam swoją własną piosenkę o pierogach? Aha, gorące. Przepraszam.
Zaraz nas wywalą.
Ej, my wszystko tutaj psujemy dosłownie. Ale to się super kręci. To się kręci, to się kręci. Ale to ślicznie wygląda. Ej, ej. Ej.
Hej, opowiem wam później story time dziewczynek, które są okropne dla nas, więc...
No.
<laughs>
Ej, ale ja wiem, że one to oglądają, więc jakby pozdrawiam. Hejka, więc właśnie wyszliśmy z Blue City.
Co tak cicho mówisz?
Nie wiem, bo teraz się boję, bo zostałam zhejtowana, słuchajcie, zhejtowana zostałam na własnych oczach i uszach. Nie jest mi smutno w sumie, ale dobra.
I nam przeszkadzały w zdjęciach. Nie róbcie tak, serio, w sensie...
No serio,
Możecie kogoś nie lubić, ale nie przeszkadzajcie tej osobie, jeżeli ona wam krzywdy nie robi, bo to słabe.
one nam wchodziły do zdjęć, bo ich było więcej. I właśnie teraz jedziemy do Iwo do domu. Iwo będzie mnie uczył, jak obrabiać zdjęcia. Jakby co, zapraszamy do Blue City, słuchajcie, Blue City, kochani, Blue City. Bardzo polecamy Blue City. To nie jest film w ogóle sponsorowany kompletnie. W ogóle wejście za darmo, więc wow. Iwo następnym razem do mnie przyjeżdża i maluje mi lustro. To jest artysta. Artysta. <laughs> Obczajcie go. I patrzcie, co ma. Boże, i patrzcie, co ma. No to jest professional, professional, no. Ej, słuchajcie, nie wiem, czy ja w końcu to powiedziałam, czy nie, ale zrobimy takie małe story tam, bo właśnie wróciłam do domu. Mega nie podoba mi się to, jak ludzie nie mają szacunku do drugiej osoby. Hejtowanie w rzeczywistości, gdzie jak jest druga osoba i po prostu mówisz jej takie na przykład, że uuu, youtuberka, uuu, tiktokerka. Były parę dziewczyn, które się jakby śmiały ze mnie, to jak pozuję właśnie do zdjęć, które dzisiaj robiliśmy i jakby śmiały się z tego, że jestem chuda. Akurat mówię, dla mnie to był komplement, no ale sam fakt. Później w ogóle, no wchodziły nam w kadr, śmiały się, wygłupiały się, obgadywały nas.
Nie wiem, w ogóle mega dziwna, dziwna sytuacja. Po prostu moim zdaniem to był naprawdę wielki brak szacunku. Chociaż żebyście wy, czyli moi tutaj widzowie, żebyście chociaż wy mieli szacunek do w ogóle wszystkich, nie do starszych, ale przede wszystkim w sumie do starszych, ale do młodszych też mieli szacunek. A ja przedstawię Wam, ponieważ zaraz się kończy dzisiejszy dzień, a my dalej nie otworzyliśmy kalendarza adwentowego. Się nie mogę doczekać, co dzisiaj jest, więc uwaga. Mamy nasz piękny kalendarz. Dzisiaj jest 11, 11. Wow, jaki duży. Uwaga, co tutaj jest? O! Wow! Żel antybakteryjny. Patrzcie! I on się tak świeci. To widać? Tak. Jezu, prześliczny. Tak. Ale ładnie pachnie. I słuchajcie, jutro jadę do Łodzi, więc nie może was zabraknąć już jutro, słuchajcie. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejszego vloga. Jeśli filmik Wam się spodobał, to nie zapomnijcie o łapce w górę, subskrybujcie mój kanał, wpadajcie na social media, a my się widzimy już jutro. Pa, pa!